Bro! Widziałaś ten nowy namiot eventowy 6-7? Wygląda, jakby miał zrobić slay na każdej imprezie.
FR, jak go rozstawili na magazynie, to aż dostałam brainrot od tego, jaki jest GOAT wśród namiotów.
OKPA, ale powiedz szczerze, czyszcząc te plandeki, czułaś się taka trochę freaky? Bo ja wczoraj, jak przetarłam jedno, to miałam taki vibe, jakbym czyściła tron króla Latino.
Bro, ja przy tych plandekach mam zawsze skibidi moment. Jak próbuję je nałożyć, to zawsze wyglądam jak bohaterka taniego teledysku.
Najgorzej. A klient dzwoni i pyta, czy namiot da radę na zimę? A ja lowkey mówię, bro, on jest GOAT. Ten całoroczny da radę, nawet jak twoja teściowa wpadnie z energią 6-7.
FR, FR. I to jeszcze ten, co ostatnio pytał, czy namiot jest freaky friendly. I ja mówię, tak bro, ten namiot jest dla wszystkich, nawet dla tych, co mają brainrot od 3 godzin pracy w biurze.
Wiesz co, my to powinnyśmy dostać podwyżkę za tych klientów.
OKPA, podpisuję się pod tym. Totalny slay. Dobra, idziemy na kawę, zanim ktoś zadzwoni i znowu zapyta, czy namiot jest skibidi w deszczu.